W poprzednim odcinku naszego cyklu omawialiśmy hasła i doszliśmy do wniosku, że w większości przypadków stanowią one pierwszą linię obrony naszych danych i prywatności w serwisach online. Czy jednak poza silnym hasłem można zastosować jakieś dodatkowe zabezpieczenia dla usług online? Jak najbardziej. Służy do tego uwierzytelnianie dwuskładnikowe i to właśnie o nim opowiem Wam w tym filmie. Uwierzytelnianie dwuskładnikowe to mechanizm, w ramach którego poza loginem i hasłem stosowany jest dodatkowy element pozwalający na zweryfikowanie użytkownika. Od dłuższego czasu system taki jest stosowany przez banki, które podczas realizowania płatności online lub wprowadzania zmian w ustawieniach konta wymagają podania kodu jednorazowego wysyłanego np. poprzez wiadomość SMS na numer telefonu użytkownika. Wykonanie operacji jest możliwe dopiero po dostarczeniu tych dwóch składników, czyli pary login, hasło i kodu jednorazowego. Obecnie ten sam mechanizm funkcjonuje także w innych serwisach online, takich jak portale społecznościowe, poczta e-mail, fora, usługi streamingu muzyki i filmów itd. Czy warto go stosować? Jak najbardziej. Z uwierzytelniania dwuskładnikowego należy korzystać zawsze, gdy jest dostępne, a w szczególności w serwisach, gdzie zostawiamy wrażliwe dane. Dzięki temu, nawet gdy dojdzie do wycieku danych logowania, atakujący nie będą w stanie dostać się do informacji użytkownika, ponieważ nie mają dostępu do jego smartfona i nie będą w stanie dostarczyć kodu jednorazowego. Mogłoby się wydawać, że uwierzytelnianie dwuskładnikowe to zabezpieczenie ostateczne i nic więcej nie potrzeba. Nic bardziej mylnego. Cyberprzestępcy są bardzo kreatywni i istnieją szkodliwe programy, które infekują smartfony w celu przechwytywania SMS-ów z kodami jednorazowymi. Jeżeli atak tego typu się powiedzie, przestępca wejdzie w posiadanie kompletu informacji potrzebnych do kradzieży konta. Warto zapamiętać jedną zasadę. System bezpieczeństwa jest tak silny, jak jego najsłabszy element. W tym przypadku takim słabym ogniwem może być niezabezpieczony smartfon. Podsumowując, uwierzytelnianie dwuskładnikowe zwiększa bezpieczeństwo i jest bardzo pożądane, jednak nie stanowi lekarstwa na całe zło i jako takie nie oferuje całkowitej ochrony przed cyberzagrożeniami. Pamiętajcie, że w celu zapewnienia sobie należytego bezpieczeństwa konieczne jest także zadbanie o skuteczną ochronę wszystkich Waszych urządzeń, z których korzystacie do łączenia się z internetem. Do zobaczenia w kolejnym filmie.